Witam serdecznie na kanale Station Nord z sali wykładowej Station Nord. Chciałem dzisiaj porozmawiać o możliwościach człowieka. Czasami słyszę, że wszystko zależy od ciebie. Naprawdę? Pogoda zależy ode mnie? COVID zależy ode mnie? A może powodzie zależą ode mnie? Oj, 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 oj. To wygląda na, że tak powiem, nie za dobrą sprawę. Porozmawiajmy o możliwościach. W książce Prosperity Training podjęliśmy takie zagadnienie, czy wszyscy mogą być bogaci? I czy wszyscy mogą być profesorami fizyki? Czy wszyscy mogą być prezydentami Stanów Zjednoczonych? No nie za bardzo. Natomiast to potoczne pojęcie możliwości mówi, że w zasadzie wszystko możemy. Możesz stać się bogaty, możesz stać się kimkolwiek, czymkolwiek, cokolwiek ci tylko przyjdzie do głowy, czyli możesz, możesz, możesz. No, jest to dosyć nierealistyczne. Jest to oczywiście czysta wyobraźnia, ale taka wyobraźnia, która jest czasami bardzo destrukcyjna w stosunku do tego, co chcemy osiągnąć. I to pojęcie możliwości, no trudno by nazwać, że jest to jakiekolwiek pojęcie możliwości. W zasadzie jest to czysta fantazja. Ale mamy drugie pojęcie możliwości, no, pochodzące z czasów Anaksymandra, czyli grecka filozofia starożytna. I macie tutaj rysunek i co na tym rysunku? Ten punkt po lewej stronie to jest punkt, który możemy nazwać teraźniejszością. I teraz im dalej od teraźniejszości w prawo, tym bardziej pewne zdarzenia mogą być prawdopodobne. Czyli stosunkowo daleko jest pewne prawdopodobieństwo różnego rodzaju zdarzeń. Natomiast im bardziej w lewo, im bardziej zbliżamy się do tego punktu, no to cały szereg rzeczy staje się po prostu nieprawdopodobnych. No co z tego pojęcia wynika? No z tego pojęcia przede wszystkim wynika, że jeżeli chcemy zmieniać prawdopodobieństwo tego, co nastąpi w przyszłości, no to musimy działać w teraźniejszości, czyli jakby musimy tworzyć pewnego rodzaju skutki. Ale jest trzecie pojęcie możliwości. Bardzo ciekawe pojęcie możliwości. To jest pojęcie możliwości szkoły megaryjskiej, które mówi, że możliwe jest to, co było, jest lub będzie. Podobno był na to dowód starożytności, ale zginął. Ciekawe, czy ktoś potrafiłby dzisiaj to udowodnić. Z tego pojęcia wynika, że jeżeli nie wszyscy są bogaci, to niemożliwe jest, żeby wszyscy byli bogaci. Jeżeli druga wojna światowa miała miejsce, to niemożliwe jest, żeby jakby nie miała miejsca. Jest to najbardziej realistyczne pojęcie możliwości, jakby jakie istnieje. I z niego jasno i wyraźnie wynika, nie wszyscy mogą być bogaci, nie wszyscy mm, mogą być profesorami fizyki, nie wszyscy mogą być prezydentami Stanów Zjednoczonych. Także trzyma się z daleka od różnego rodzaju ludzi, którzy mówią, że wszystko zależy od ciebie. Bo nie wszystko. Na przykład pogoda. Na przykład to, że ciotka umarła, to też nie zależy ode mnie. Ale to w takim razie co nam pozostaje? A właśnie, to jest bardzo ważne pytanie. Pozostaje nam szukanie własnego marginesu wolności. Czyli nie tyle, że wszystko możemy, bo to jest absolutnie nieprawda. Ci, którzy tak mówią, robią wam sieczkę z mózgu, albo przynajmniej próbują. Tylko poszukiwanie marginesu wolności jest podstawą skutecznego działania i podstawą osiągania sukcesu. To, że nie wszyscy mogą być bogaci, to nie znaczy, że ty w swoim życiu nie możesz uzyskać różnego rodzaju doskonałych warunków, zrealizować całego szeregu pragnień. No to cóż, życzę wam znalezienia swojego marginesu wolności, w którym faktycznie tak długo, jak opieracie się o ten margines wolności, tam wiele rzeczy zależy od was. No i po co taki margines wolności? No po to, żebyście żyli długo i szczęśliwie. Wszystkiego dobrego.
Nasze kursy dostępne są online na w w w kropka prosperity training kropka p l, a książki, audiobooki i e-booki na w w w kropka navis nord kropka e u.